Cześć moi drogi, witajcie! Jak się macie? Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i dzisiaj będzie filmik z ulubieńcami, z kolorówką w roli głównej. Mam przygotowane 5 kosmetyków, takich naprawdę, które dają mnóstwo przyjemności, które pięknie wyglądają na skórze przez wiele, wiele godzin. I od czego zaczniemy, bo nie będziemy tutaj przedłużać oczywiście. Zaczniemy może od podkładu. Wiecie, że ja podkłady uwielbiam. Ja mogę mieć ich tysiące i tak powiem, że jeszcze coś tam na pewno jest fajnego, co daje jakiś tam przepiękny, wyjątkowy wygląd. I mam tutaj podkład z marki Make Up For Ever, mam miniaturę. I ja bym chciała, żeby wszystkie podkłady były właśnie w takiej wielkości. Wtedy mogłabym mieć ich 2 razy więcej. Właśnie różne marki wprowadzają non-stop jakieś nowości. Ja nie jestem w stanie oczywiście zużyć tak szybko podkładu, zresztą myślę, że nikt nie jest, kto używa makijaż tylko na sobie, bo jeśli ktoś faktycznie pracuje z innymi osobami, no to ta buteleczka dosłownie tak znika. I ten podkład jest naprawdę przepiękny. On jest bardzo podobny do tego z Eveline, także dla mnie jest to taki fajny zamiennik, dużo tańszy. I to jest kosmetyk, który bardzo leciutko układa się na skórze i daje bardzo delikatny, elegancki wygląd. Jeśli masz rozszerzone pory, to też no, nie podkreśla ich tak bardzo. U mnie nie wymaga faktycznie bazy jakiejś wygładzającej, super nawilżającej, korygującej jakiś tam problem, bo moja skóra jest dość porowata, chropowata, ma bardzo widoczną strukturę, więc nie wszystkie podkłady wyglądają tak super gładko i dają efekt porcelany. Ten akurat tego stanu nie podkreśla, wygląda pięknie, jest w takiej super mini formie, która mi pasuje. Jak widzicie, bardzo często po niego sięgam i to też jest bardzo fajny mikser do innych podkładów, takich bardziej gęstych. Kolejny kosmetyk będzie zdecydowanie tańszy. Jest to cień w kremie, który jest nie do zdarcia. Nałożony rano, on nadal wieczorem jeszcze pięknie wygląda, nic się nie roluje, nie kejkuje, nie pęka, nic złego się nie dzieje, nie znika gdzieś tam w załamaniu i bardzo dobrze jest napigmentowany. Wystarczy maluteńka ilość, aby pokryć całą powiekę i wyciągnąć troszeczkę wyżej. Są to cienie marki Eveline. Mam chyba 2 kolory w podwójnych egzemplarzach, bo jak kupiłam te dwa pierwsze kolory, to potem dokupiłam jeszcze, bo były w promocji 1+1 i to jest naprawdę przepiękna rzecz. Jeśli lubisz klasykę, elegancję, nie lubisz kolorowych makijaży i chcesz mieć kosmetyk, który jest typu long lasting, czyli nałożony rano do wieczora, nie musisz o nim myśleć, że tam coś trzeba poprawiać, czy coś dokładać, no to proszę bardzo. Był ze mną na 2 weselach, takich naprawdę do samego rana. To były wesela latem i na jednym było prawie 300 osób i Po prostu klimatyzacja nie dała rady, aby schłodzić i było tak gorąco, duszno. Ten makijaż po prostu miał prawo, aby się nie trzymać na twarzy, ale naprawdę było do samego rana, do godziny 6 wszystko w porządku, nie musiałam nic sprawdzać, chodzić co jakiś czas do łazienki, czy gdzieś mi coś tam nie spływa. Po prostu super. Bardzo jestem zadowolona. Kolory jak najbardziej neutralne, bazowe. Oczywiście można tutaj wtrącić jeszcze jakieś kolorowe kreski, jakieś inne cienie, mocno błyszczące. Tutaj nic nie stoi na przeszkodzie. Kolejny kosmetyk jest to marka ELF i mam tutaj korektor, który jest moim zdaniem też odpowiedni pod oko dla osób, które mają dość bogatą mimikę, czyli tak jak ja, dużo się śmieją. A jak się śmieją, to wszystko im idzie tutaj do góry i tworzą się zmarszczki. Dwa, mają problem z tym, że na przykład kosmetyki się rolują, zbierają się na przykład w tym miejscu i tworzy się takie dziwne słoneczko z takiej ciapy, <laughs> korektor plus krem plus puder. No i potem trzeba coś właśnie z tym robić, korygować, próbować to jakoś ratować w ciągu dnia. I trzecia rzecz, nie odcina się od pozostałej części twarzy, czyli na przykład jak jest nałożony tutaj w taki sposób, to nie tworzy się widoczna granica między tymi dwoma strefami. Jest to kosmetyk jedynie co, do czego można się czepić, on wymaga porządnej pielęgnacji, bo to jest kosmetyk, który zastyga, który ładnie kryje, ale to nie jest kamuflaż i naprawdę dobry, dobry taki krem nie wpływa na jego kondycję w późniejszych godzinach, czyli go tak nie rozpuszcza. Mamy tutaj dość spory aplikator, więc można też używać go na przykład na niedoskonałości, gdzieś w obrębie na przykład policzków, tam gdzie jakieś wypryski powstają. On oczywiście nie zakamufluje, ale lekko może faktycznie zamaskować to, co tam chcemy ukryć. Bardzo fajny kosmetyk, bardzo, bardzo go lubię. Kupiłam w Anglii. Wydaje mi się, że Elf w Polsce jest dostępny, ale pewnie online. Dobrze, teraz co? Teraz pokażę Wam kosmetyk, który dostałam za grosz w Glam Shopie. Jest to przepiękny róż, który jest moim zdaniem bardzo podobny do róży z Hourglass i planuję kupić paletę za 300 kilkadziesiąt złotych. I teraz się zastanawiam, czy jest sens, bo jak taki róż można kupić za, nie wiem, mniej niż 20 złotych, no to po co wydawać na paletę tak dużo pieniędzy? Chociaż ja już ten plan mam w mojej głowie od wielu lat i myślę, że to już trochę zmienia się w marzenie i nie wiem faktycznie, czy inwestować, czy nie. Wracając do tego różu, daje przepiękny efekt młodzieńczej, zdrowej, promiennej skóry. Jest to kosmetyk, który ma wykończenie dość takie satynowe, więc jeśli widzicie, on nie jest taki w macie i on też nie jest taki róż, róż, tylko wytrąca się tutaj lekki brąz. Jest to przepiękny toper, który można nałożyć faktycznie na taki bronzer, niezbyt pomarańczowy, niezbyt ciepły, ale też niezbyt taki bardzo, bardzo siny, może nie fioletowy, ale bardzo taki siny, chłodny, jak i na róż. I daje przepiękny efekt. Naprawdę przepięknie to wygląda, elegancko, jeśli nie nałożymy zbyt dużo, ale też nie daje takiego efektu tandety, takiej brokatowej landryny, takiej wiecie, która wygląda dość tanio, tak odpustowo. To jest naprawdę bardzo piękny kosmetyk, który nałożony w odpowiedniej ilości daje mnóstwo przyjemności i daje bardzo eleganckie wykończenie, które można wykorzystać do różnego rodzaju makijażu, do takiego clean girl, jak i do czegoś bardziej kolorowego w niedużej ilości daje naprawdę też bardzo ładne uzupełnienie, jeśli mamy coś podobnego na ustach i to daje też naprawdę bardzo ładne eleganckie kombo. I ostatni kosmetyk to będzie też róż. I to będzie, można powiedzieć, róż, który lubi zajmować pierwsze miejsce w makijażu. Lubi się pokazać. I tutaj trzeba mieć super leciutką rękę, bo można przesadzić i będzie to wyglądać troszeczkę groteskowo. Jest to róż marki Catrice i na szczęście w moim Rossmannie jest dostępny tylko ten kolor. Dość intensywny, można powiedzieć. I tutaj pigmentacja, moje drogie, tutaj pigmentacja, porównując do tego kosmetyku, popatrzcie, jest zdecydowanie mocniejsza. Znaczy, jak się nakłada to pędzlem, to naprawdę ten polik buduje się ekspresowo i trzeba troszeczkę uważać z ilością. Przepiękne wykończenie. Ono też jest takie lekko satynowe. Tutaj nie ma matu. I na szczęście jest tylko jeden kolor dostępny, bo jakbym widziała tam 5, to moja pazerność by się tak pobudziła, że tutaj już żadna siła by mnie nie powstrzymała od kupienia wszystkich kolorów, nawet jakby były super ciemne. Po prostu jest tak piękny kosmetyk, taki ładny kolor daje, takie ładne wykończenie i taki dość intensywny efekt, że teraz zimą pod wielką czapą, w wielkim szaliku ja nie jestem w stanie tam zginąć. Po prostu te moje poliki będą widoczne z daleka. I ja znam taką panią, która jest fryzjerką i ona używa ten róż i po prostu no, tak intensywny efekt daje, że ja jak ją widzę, nawet jak przechodzę ulicą, ona tam, wiecie, pracuje, robi swoje, tak się odwróci, kiwniemy sobie dzień dobry przez szybę, to po prostu widzę te poliki, takie piękne, różowe poliki. Przepięknie to wygląda.
Dobrze, dzisiaj to wszystko, co chciałam Wam pokazać. Piszcie w komentarzu swoich ulubieńców, takie na przykład jeden albo dwa kosmetyki, takie naj, naj, które zrobiły w ostatnim czasie ogromną różnicę i dają Wam mnóstwo satysfakcji, mnóstwo radości, gdy je nałożycie na swoją twarz. Dzisiaj robiłam kreski i wiecie co? Dzisiaj mi wyszły. Dzisiaj jestem zadowolona z nich. Jest wszystko fajnie symetrycznie, jestem naprawdę bardzo zadowolona i tak sobie myślę, że mogłam wyjechać z nimi jeszcze dalej. Dzisiaj miałam bardzo pewną rękę i udało się mi przykleić te plasterki równo, także jestem z siebie dumna. <laughs> Dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!